Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje z tej strony Himek. Badania naukowe dowodzą, że klienci sklep, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia. Stars are twinkling, like they're cheering. Sky has got no fear. Bright lights are flashing in the cold air. Magic here. Hold your wishes close and tight 2020